Blog Starego, Stary i Morze, odcinek siódmy. Stary podbija YouTube'a, część pierwsza. Witajcie. Starego nie było kilka dni, ale w końcu nie obiecywał codziennej obecności. Ale dzisiaj nie o tym. Stary wśród licznych obowiązków jest między innymi zobowiązany do przygotowania i przeprowadzenia cyklicznych szkoleń. Jak to bywa, termin takiego szkolenia musiał wypaść w czasie wielkiej epidemii. Samo przygotowanie szkolenia to nie problem, ale jak je przeprowadzić? Zakaz zgromadzeń, zakaz wychodzenia z chałupy i jeszcze te obowiązkowe maski z byle czego. Toż stary albo straci głos powtarzając dziesięć razy to samo, albo się udusi w masce własnoręcznie wykonanej z koszuli flanelowej powiązanej plecionką wędkarską. Tak, tak, stary jest wyśmienitym wędkarzem, ale to na inny blog. Trzeba szukać innych rozwiązań, takich na miarę naszych czasów. Pierwszy pomysł to zrobić wersję papierową i przesłać ją przy udziale poczty. Stary nie pała miłością do tej instytucji, ale lubi swojego listonosza. To poczciwy, zapracowany człowiek, który dostarczając przesyłki durne i durniejsze, zawsze się uśmiechnie. Nie, stary nie pozwoli, żeby tacy ludzie narażali swoje zdrowie z powodu obowiązkowego szkolenia. W końcu to nie wybory. Drugim pomysłem było wykorzystanie technologii doskonale znanej staremu, czyli telefonii komórkowej. Telefonia stacjonarna odeszła z życia starego lata temu, ale czy pamięta ktoś jeszcze aparaty z tarczą, dźwięk wybierania centrali międzymiastowej, to napięcie i podniecenie, czy usłyszymy ciągły dźwięk pozwalający na wybranie numeru kierunkowego miasta, a po nim numeru docelowego? Pamięta to jeszcze ktoś? Tak? To stary nie jest jedynym starym na tym blogu, ale do brzegu stary. Korzystanie z telefonu, czy jak na niego teraz mówią smartfonu, nie jest niczym podniecające, a przeprowadzenie kilkunastu rozmów szkoleniowych grozi utratą głosu i co gorsze narazi starego na koszta związane z ładowaniem baterii. Czemu nie ma już baterii takich jak miała Nokia jedenaście dziesięć? Tak, to pierwsza komórka starego. Działała czternaście dni i właściwie można było nią uruchomić silnik diesla. I nagle olśnienie. A może nagrać film, przesłać link do zainteresowanych, taka grzecznościowa forma powiedzenia, że jest to obowiązkowe, i mieć problem z bańki. Robota zrobiona, film dostępny na YouTubie. Historia zakładania kanału, tak tak, stary jest już twórcą i ma swój kanał. Tworzenia filmu to tematy na jutro lub później. Na razie tylko pozdro.